Teraz jak ściągnęłam rowery, mogę pokazać ostatnio, jak nalewałam wodę, wąż postanowiłam zamocować z tyłu na bagażnik rowerowy. Przymocowałam tylko go na takie gumki. Jak ktoś będzie chciał ukraść, to zawsze ukradnie. Na szczęście mam drugi w zapasie. Mam nadzieję, że nikt nie połakomi się na takie <laughs> badziewie. Mini sobie śpi na plecaczku, a Amela jest na placu zabaw. Zobaczymy, czy załapie kontakty. Na razie się trochę wstydzi jeszcze. Na początku Amela przybiegała, mówiła, że nie rozumie. Kiedy jej powiedziałam, baw się, jakoś się na migi dogadacie. W tej chwili się świetnie tam bawi, pokazują ją jej dziewczyny coś na telefonie. Jakiś kontakt łapie. Będzie miała przynajmniej pojęcie, że są inne kraje, inne języki. Udało nam się tutaj wjechać. I nawet na początku fajne miejsce sobie takie zajęliśmy. Już się szykowaliśmy do wyjścia na plac zabaw, kiedy nagle zobaczyłam parkomat. Patrzę, nawet stał pan i czekał chyba na to, czy kupię bilet. Nie wiem, czy on pilnował to, czy skasuję, czy tam, nie wiem, zakupię. Więc zapytałam się, czy jest tu jakiś inny parking, gdzie nie trzeba płacić. Wytłumaczył mi, jak dojechać. I znajdujemy się teraz w tym momencie na przystani, tam koło tej skarpy jest przystań i tam zatrzymaliśmy kampera. Ale tutaj fajny widok na statek. Przybliżę, może go będzie widać. Chyba jeszcze pojedziemy rowerkiem w okolice. Widać takie skałki fajne. Prawie piaszczysta plaża. To mi się podoba. Jednak plaże kamieniste nie są przyjemne, kiedy trzeba na nich chodzić.
Czyściutka woda. Szkoda, że nie jest ciepła. Zanurkowałabym chętnie w tej wodzie. Jedziemy taką drogą teraz do następnej miejscowości. Mały parking znalazłam. Myślałam o tym, żeby zrobić tutaj obiad i jechać dalej, bo może się okazać, że dalej parkingu takiego nie znajdę. Malutki, kota nie ma gdzie wypuścić. No Mini jeszcze tutaj sobie pobiega. W takim plenerze zjeść obiad, a Amela mówi, żeby jechać dalej. Jednak Amela dała się namówić na obiadek. Jemy w tym pięknym krajobrazie nasz polski bigos. Ostatni pojemniczek. Kicia chodzi sobie na spacerek, wyszła, pilnuje się kampera. Blisko jest tu ulica, więc mam duże obawy co do niej, ale na razie dajemy radę. To?
Skręć w drugą ulicę w prawo.
Mama jedzie.
Tam na dole piękną plażę widzę, ale ciekawa jestem, czy się da zajechać.
Nie widać chyba.
Chciałabym zobaczyć, ale podejrzewam, że i tak będzie zakaz dla kamperów, bo to jest typówka tutaj w tych rejonach, w ogóle wszędzie. Ciekawe miejsca to tylko osoby.
Jedziemy do miasta.
Oj, mam chęć aż tam wjechać, ale ciekawa jestem. Nie, szkoda, że nie mam napędu 4x4. To bym już tam wjechała.
4?
No to jest taki napęd 4x4.
Mama, co ty robisz?
Patrzę na mapę, jak dojechać do tej plaży.
Co?
Witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj jest 12 stycznia, niedziela. Jestem w miejscowości Tossa de Mar. Widać, jaka tu jest w okolicy plaża, gdzie zaparkowałam. Jedyny jest problem tak, zakaz psów. Tam, gdzie stoję, jest zakaz parkowania. 30 minut można parkować. W okolicy mam śmietniki i jak coś to WC, ale jednak wolę ze swojego korzystać. Miasteczko ładnie położone. Tu jest ten zakaz. Z tego wynika, że od 8 do 20, ale jeszcze muszę sobie to może przetłumaczyć. 30 minut na rozładunek, a jak nie, to holowanie. Są też miejsca parkingowe wzdłuż ulicy, ale jest nakaz 2 metry zająć. Może tylko samochód. A mój chyba będzie miał z 2,25, więc musiałabym wjechać na krawężnik. Ale zastanawiam się nad tym, czy jechać naokoło i zaparkować przodem, czy cofnąć. Jest tu zakaz wjazdu, czyli nie w tą stronę.
Wczoraj w miejscowości Girona udało mi się załatwić butlę gazową, więc dzisiaj lodóweczka hula już na gazie. Jest to propan sam i szczerze powiedziawszy nawet zauważyłam, że tak mi nie śmierdzi jak propan butan. Propan butan wyczuwałam tak intensywnie, że musiałam lodówkę wyłączyć. Nie dało mi się spać, bo ten zapach mnie ciągle budził. Byłam czujna, czy coś się nie dzieje. Jutro, w poniedziałek, miałam podpisać umowę na wynajm, ale żeby nie spędzić w Gironie 2 dni, było tam strasznie zimno. Rano musiałam włączyć webasto, tak było zimno, zaszronione szyby. Odjechałam do cieplejszego miejsca. W sumie jestem trochę zdziwiona, że nad morzem jest cieplej niż gdzieś dalej od morza, bo myślałam, że ten wiatr bardziej chłodzi. A tu się okazało, że tu ciepłe są wiatry i jest dlatego cieplej. Odjechałam 50 kilometrów, no teraz jeszcze dalej pojechałam w sumie, bo do miejscowości, której później Wam powiem, dojechałam. Nie było możliwości zaparkowania kampera. To jest miejscowość, do której pojechałam zaraz z Girony, a później jechałam całym tutaj wybrzeżem, aż do Tossa de Mar. Ja tak sobie spaceruję, opowiadam, a zapomniałam, że nastawiłam jajka do gotowania i pewnie już się gotują, a Amelka śpi jeszcze. Zaraz zobaczymy, czy to śpioch jeszcze jest, czy już jednak wychodzi. Oczywiście nie wystraszcie się, bo jest pełen bałagan. O, moja gwiazda wstała i jeszcze pozasłania okna, które ja odsłoniłam. Ale jajek nie raczyła przypilnować.
Jak widać, samochody, które wyładowały sprzęt do nurkowania, zostały przeparkowane na czas pływania, czyli jednak jakieś tutaj sankcje grożą, czyli jakaś opłata, więc chyba lepiej będzie mi odjechać dla bezpieczeństwa. Mandatu w euro nie chcę. Wracając jeszcze, bo wcześniej nie mogłam nakręcić, piękne miejsce chciałam sfilmować tej plaży. Wracając do podpisania umowy na butlę, nie opłaca mi się z tego względu, że nawet jak w pierwszym momencie odjechałam od Girony 50 km, policzyć to, że moje auto pali 10 do 11 litrów na 100, czyli nawet licząc już taki równy rachunek, to jest 10 litrów, bo 50 w tą, 50 w tą, to jest 10 litrów. Litr tutaj kosztuje gdzieś w granicach 6 zł, 6, więc wychodzi, czyli tutaj by wyszło, jeżeli 10 litrów, to 12 euro bym zapłaciła. 12,5 dokładnie. A butla kosztowała mnie 20 euro z gazem.